Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was pięknie w kolejnym nagraniu księżycowym. Przed nami nów w znaku Panny dwudziestego trzeciego sierpnia dwudziestego piątego roku o ósmej zero siedem. Nie jest to, słuchajcie, zwykły nów, to jest pierwszy z dwóch nowiów w tym samym znaku, co jakby samo w sobie podkreśla ważność archetypu Panny, z którym przyjdzie nam pracować w najbliższym cyklu księżycowym. Kolejny nów dwudziestego pierwszego września i dokładnie wtedy zaczyna się nowy rok numerologiczny i oczywiście jak co roku będzie miała miejsce premiera e-booka Alchemia dla każdej liczby numerologicznej i planera numerologicznego do pracy z energią miesięcy. Więc zachęcam Was, żebyście zaobserwowali nas na Instagramie. Oczywiście tutaj na YouTubie również będziemy mówić o alchemii, ponieważ jest to bardzo duże wydarzenie i warto wiedzieć, z jakimi energiami przyjdzie nam pracować, ponieważ przed nami naprawdę duże zmiany. I tym samym, słuchajcie, jeszcze przypomnę od razu przy okazji, że z końcem tego miesiąca, czyli sierpnia, kończy się promocja, czyli premiera na mój masterclass o manifestacji, która działa. Już w tej chwili ponad dwieście pięćdziesiąt masterclassów trafiło w Wasze ręce i opinie są fenomenalne. Ja się bardzo cieszę, że taki feedback był na ten produkt. Zresztą jak wejdziecie do naszego sklepu, możecie zobaczyć sobie, jakie są opinie dziewczyn. Ja Wam zostawię link, więc możecie z łatwością sobie tą masterclassę przesłuchać, nabyć, jeżeli jeszcze nie jesteście w jej posiadaniu. Co jeszcze? Do tego ten nów, czyli teraz dwudziestego trzeciego sierpnia, jest w krytycznym stopniu Panny, dokładnie w zerowym stopniu, co działa, można powiedzieć, jak taka soczewka, czyli wszystko, czego doświadczymy, będzie bardziej wyostrzone, mocniej odczuwalne i takie bardziej wymagające naszej uwagi, bo zerowy stopień znaku ma ogromne znaczenie. To jest stopień początkowy i punkt inicjacji, czyli zero to jest energia wejścia w coś nowego. I symbolizuje to świeży start, zupełnie czystą przestrzeń, w której można zbudować coś od podstaw, czyli mamy zerowy punkt Panny i mamy nów, który sam w sobie jest spotkaniem Słońca i Księżyca i jest to moment inicjacji siana, siania ziarnia, ziarna i manifestacji. Teraz macie szansę zacząć coś jeszcze raz, na nowo, z nową świadomością. To nie jest kontynuacja tego, co było. To jest możliwość wejścia w nowy rozdział, który nie jest jeszcze obciążony jakimiś waszymi starymi schematami czy wzorcami. Dlatego teraz wyjątkowo ważne jest, abyście zadali sobie pytanie, co chcę zainicjować, co chcę zacząć od nowa. I nów w Pannie zawsze koncentruje się wokół porządkowania życia, naszego zdrowia, rutyny, pracy, obowiązków, a także tego, jak dbamy o nasze ciało i o naszą psychikę, bo Panna rządzi jelitami i układem trawiennym. Dlatego to jest świetny czas na porządki W naszej diecie, oczyszczanie organizmu, uważniejsze przyjrzenie się temu, co jemy i jak się po tym czujemy. To jest też świetny czas na budowanie naszej odporności. No idzie jesień, nie ma co ukrywać. Czy chociażby na przykład przygotowanie się do jakiegoś oczyszczania, do jakiegoś detoksu. Panna mówi, duże zmiany trzeba zacząć od małych kroków, jak na przykład codzienne spacery, dodanie więcej warzyw do diety, odcięcie cukru, suplementacja, poranne pisanie w dzienniku, czy na przykład regularne medytacje. Medytacja pozwala nam uspokoić emocje, tak, które bardzo wpływają na nasz stan zdrowia. Więc zastanówcie się, co możecie zrobić, aby w ogóle lepiej zadbać o swoje ciało i o swój umysł. Pomyślcie o tym tak, że są dni, w których potraficie pracować osiem godzin w pełnym skupieniu i wcale nie czujecie zmęczenia. A są też takie dni, w których ciężko jest się zebrać, wyjść z domu, wstać z łóżka. I w jednym i drugim przypadku to wasze ciało daje jakiś wam sygnał. I problem polega na tym, że żyjemy w świecie, który próbuje nas wcisnąć w, w te same ramy, czyli praca od dziewiątej do siedemnastej, ten sam schemat, pięć dni w tygodniu, pięć posiłków dla wszystkich, jeden system edukacyjny dla milionów ludzi. I nów w Pannie przypomina, że twoja droga do efektywności i zdrowia jest indywidualna i możesz ją wybrać dowolnie. Tylko przeanalizuj, co ci służy, a co nie. Dlatego teraz najlepiej, co możecie zrobić, to obserwować siebie. Jak wygląda wasz dzień, w jakich godzinach macie więcej energii, a kiedy opadacie sił, co was motywuje, a co wam odbiera moc. Więc zróbcie sobie taki mały eksperyment. Możecie sobie przez kilka dni zapisywać to, jak się czujecie, jak reagujecie, jaki macie rytm w swoim dzienniku. Wtedy zobaczy, zobaczycie pewne powtarzające się wzory, pewien schemat. I może okazać się, że na przykład najlepiej myślicie rano i właśnie wtedy powinniście robić najtrudniejsze zadania. Albo właśnie, że wstawanie rano powoduje, że macie na cały dzień bardzo dużo energii. Albo właśnie medytacja jest takim boostem dla was, albo uspokaja was. Także zastanówcie się, co w waszej rutynie wam służy i sobie to zapiszcie, żebyście mieli jakieś wnioski pod koniec tego cyklu. Przyjrzyjcie się balansowi również między pracą a wypoczynkiem, balansowi między działaniem a regeneracją, balansowi między tym, co przyziemne, a tym, co duchowe. I jeśli tego nie ma w waszym życiu, to czas, aby coś zrestrukturyzować tutaj. I możecie poczuć teraz taką też presję, że powinniście już mieć idealną sylwetkę, że lato się kończy, że wasze plany są w powijakach, że czegoś nie dowieźliście, że zaraz szkoła dzieci się zaczyna. Możecie mieć taki, taki trafik w głowie. I może te, możecie też patrzeć na innych i myśleć sobie, że ktoś już ogarnął, ktoś już y, coś osiągnął, y, że ktoś już y, jest już w tej rutynie wspierającej, a wy jeszcze nie. Możecie się czuć przytłoczeni właśnie porównując się do innych. Możecie się też czuć przytłoczeni ilością obowiązków, projektów, zadań, które czekają w kolejce i mogą was frustrować, że jeszcze się za nie nie zabraliście, że jeszcze nawet nie zaczęliście. Ale właśnie tutaj pojawia się lekcja dla panny, od panny tak naprawdę, bo panna, choć ona lubi porządek i szczegóły, przypomina, nie chodzi o to, żebyś zrobiła, zrobił wszystko naraz, bo kiedy próbujesz naprawić całe życie takim jednym ruchem, hurtowo, szybko przychodzi takie przeciążenie i rezygnacja. Tracimy wtedy motywację. Dlatego róbmy krok po kroku, powoli, w swoim rytmie, odhaczajmy kolejne rzeczy, ale nie róbmy sobie presji. I panna też ma takie naturalne zapędy do bycia perfekcjonistką. Ona potrafi widzieć każdy szczegół, każdą niedoskonałość, każdy element, który trzeba poprawić, który wymaga poprawy. I to jest bez wątpienia ogromny dar, tak? Bo dzięki temu łatwo dostrzega błędy i znajduje pewne rozwiązania, które innym umykają i których inni nie widzą, ale jednocześnie to może stać się też pułapką, bo w świecie perfekcjonizmu nigdy nie jest wystarczająco dobrze. Więc ciągle jest coś do poprawy, zawsze można zrobić więcej, lepiej i szybciej. Dlatego właśnie ten nów uczy nas, że prawdziwa siła nie polega na tym, żeby wszystko było perfekcyjne. Celebrujcie małe kroki. Dlatego też wyjątkowo ważne, abyście zatrzymali się i docenili siebie, docenili to, co już osiągnęliście, to, co już wiecie, to, co wam się udało. Możecie zapisać codziennie na przykład trzy rzeczy, które zrobiliście dobrze albo za które jesteście wdzięczni. Zauważycie wtedy postępy, tak? Takie małe kroczki, które w waszym życiu budują tak naprawdę duży sukces. I to właśnie ta wdzięczność i to świętowanie tych sukcesów, nawet małych, są najlepszym lekarstwem na właśnie to, ten perfekcjonizm, który w tym czasie może wam się odzywać. To jest też takie, panna ma też tendencję do tego, żeby bardzo wysoko sobie podnosić poprzeczkę, nie tylko sobie, ale też innym. Więc zacznijcie na spokojnie, małymi krokami, nie wszystko naraz i zobaczycie, że będzie wam lżej w tym cyklu księżycowym. I panna też to jest znak, który ceni sobie edukację, rozwój intelektualny i ten nów w tym czasie może wam podpowiadać, że ważne jest to, żeby na przykład zacząć się rozwijać albo żeby zacząć jakiś, jakiś nowy kurs, jakiś nowy kurs, czy na przykład przeczytać jakąś inspirującą książkę, czy nauczyć się czegoś nowego, jakiejś nowej umiejętności. Możecie poczuć chęć na przykład zgłębienia wiedzy w tematach, które wcześniej były wam obce, lub na przykład rozwijać swoje kompetencje w jakiejś nowej pracy, w nowym kierunku. Więc zainwestujcie swój czas w rozwój, pieniądze, w rozwój osobisty i to Wam na pewno zaprocentuje i przyniesie długoterminowe korzyści. Energia Panny jest też y, związana z pracą, szczególnie tą, która wymaga uwagi y, na takich szczegółach i dbałości o jakość. To jest też doskonały czas, aby przyjrzeć się swoim projektom zawodowym, zastanowić się, gdzie możemy wprowadzić jakieś ulepszenia, może warto stworzyć nowe jakieś systemy zarządzania czasem, lepiej się zorganizować, nie tylko w domu, ale też w pracy, czy na przykład zrobić porządek w dokumentach. Więc pracujcie nad efektywnością i dokładnością, ale pamiętajcie, żeby nie popaść w taki nadmierny perfekcjonizm i presję, którą sobie sami nakładacie. I chociaż Panna często kojarzy się nam z pracą i właśnie z organizacją, z porządkowaniem naszej przestrzeni, jest też znakiem, który ma w sobie bardzo dużo empatii i chęci pomagania innym. I to jest doskonały czas, aby zastanowić się, jak możecie wesprzeć swoich bliskich lub zaangażować się na przykład w jakieś działalności charytatywne. Być może warto poświęcić trochę czasu na jakiś wolontariat lub po prostu być bardziej obecnym i pomocnym dla tych, którzy są wokół was, czyli waszych bliskich, waszych dzieci. I skoncentrujcie się na relacjach w tym czasie, które właśnie wymagają tej troski i wymagają tej uwagi, a także na jakichś takich działaniach, które mogą przynieść dobro innym w szerokim tego słowa znaczeniu. Do nowiu mamy również kwadraturę Urana, więc możecie odczuć ten układ jako napięcie między na przykład chęcią stabilizacji, a nagłą potrzebą wolności, bo Uran mówi o wolności, on mówi o tym, żeby się wyrwać z jakichś schematów, z jakichś rutyn. I z jednej strony możecie pragnąć mieć właśnie plan, poukładać sobie codzienność i mieć kontrolę nad swoim życiem, a z drugiej strony coś w was może krzyczeć, że nie chcecie tej rutyny, że macie dość obowiązków, dość ograniczeń, dość tego, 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 tego życia, w którym się cały czas obracacie, które jest cały czas takie same. Ta kwadratura może przejawić się na kilka sposobów. Na przykład jakieś nagłe zrywy typu od jutra zmieniam całe swoje życie, czy, czy jakieś radykalne diety, nagłe decyzje o rezygnacji z pracy, czy jakieś postanowienia, które nie do końca da się utrzymać na dłuższą metę. Czy na przykład nieoczekiwane wydarzenia, które wybijają nas z dotychczasowej rutyny, na przykład niespodziewane opóźnienia, zmiany planów, coś, co wymusi elastyczność, będzie szokujące, będzie zaskakujące.
Lub na przykład jakieś takie wewnętrzne poczucie frustracji wobec codziennych obowiązków. Energia, że chcemy się uwolnić od wszystkiego, co wydaje się zbyt sztywne i zbyt ciasne w naszym życiu. Ale tu tkwi właśnie lekcja, bo Uran w kwadraturze nie pojawia się po to, żeby nas zniszczyć czy wytrącić z równowagi, ale uwolnić nas od starych struktur, które już nie działają. I to napięcie pokazuje, gdzie nasza codzienność jest przestarzała, gdzie rutyna nas więzi i gdzie nas nie wspiera i co trzeba zmienić i nie jest to do końca dla nas wygodne. Żeby jak najlepiej wykorzystać ten nów, zachęcam Was oczywiście do pracy z dziennikiem, żebyście sobie odpowiedzieli na kilka bardzo kluczowych pytań, które mogą Wam pokazać bardzo ważne przestrzenie Waszego życia, które wymagają przeanalizowania i jakichś zmian. Na przykład, jakie aspekty mojego codziennego życia wymagają lepszej organizacji, tak? Lepszej struktury, gdzie powinnam zrobić porządki, w jakich dziedzinach mojego życia dążę do perfekcji i po co, czy jest to tego warte, a gdzie na przykład mogę sobie pozwolić na większą elastyczność. Jakie nowe nawyki mogę wprowadzić, aby lepiej zarządzać swoim czasem i swoją energią. Czyli mam ten balans między pracą a odpoczynkiem, między materią a duchowością. Jakie projekty lub zadania odkładam na później i dlaczego je odkładam na później? Dlaczego nie mogę się do nich zebrać? W jaki sposób mogę wprowadzić więcej równowagi w moim życiu, więcej harmonii między pracą a odpoczynkiem? Zachęcam Was do tego, żebyście ten czas, który jest zarazem końcem i początkiem, no bo mamy koniec starego roku numerologicznego, dwudziestego pierwszego września zacznie się nowy rok numerologiczny. Teraz mamy nów w zerowym punkcie Panny, za miesiąc, czyli dwudziestego pierwszego września będziemy mieć w dwudziestym dziewiątym stopniu Panny, czyli tutaj coś się kończy i coś się zaczyna. To jest czas na audyt, na analizę, na zastanowienie się, jak chcemy kształtować te następne dwanaście miesięcy w nowych energiach numerologicznych, żeby podjąć decyzję, co nam już nie służy, co chcemy posprzątać w naszym życiu, a jaką nową jakość chcemy wprowadzić, żeby ona nas niosła, żeby nas rozwijała. Pamiętajcie, Panna jest nie tylko o porządkach, ale też jest o rozwoju. Więc zastanówcie się, w jakich sferach życia chcecie się rozwijać i chcecie kreować coś nowego. Wykorzystajcie ten nów dla siebie na maksa. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze i do następnego.